Dobra, witamy, kontynuujemy podróż.
Someone's coming. You there! Stop where you are! Stay on the rocks! Don't step on the sand! It makes the antlions crazy! Laszlo, don't move! No. Help!
No właśnie. Tak, bo to jest właśnie... Tak, w poprzednim odcinku mieliśmy do czynienia z żołnierzem kombinatu, to teraz będziemy mieli do czynienia z mrówkami.
God. Poor Laszlo. Finest mind of his generation. To come to such an end.
I teraz tak, to jest ten moment, gdzie trzeba unikać właśnie tych piasków, bo jak wejdziemy w ten piasek, to mrówki nam się na nas się rzucą po prostu.
We were headed to the boarding island, hoping to pick up some bug bait for these damn things and leave us alone. But not Laszlo.
I tak nieskończoność będą się respić, dopóki nie wyjdziemy z tego piasku po prostu.
I know you tried to help. I'll stay with him a while. There's something I have to do.
Tak, ten kolega niestety tu zostanie.
You have better luck than we had.
Dobra.
Remember to stay off the sands. The antlions
Tak, pamiętam. Ja też sobie przychodziłem, więc... Tak czy siak. Dobra. Tak w ogóle, jak mówię, trzeba unikać tych piasków. Co ciekawe też jest chyba z tego osiągnięcie, że ani razu nie dotkniecie piasku po prostu. No takie osiągnięcie, że w ogóle, żeby ani razu nie dotknąć tylko piasku, jest takie właśnie osiągnięcie. Dobra, mniejsza. Tak, i tutaj właśnie dużo gravity gunów będziemy używać w tym miejscu. Dobra, tu trzeba przeskoczyć. Dobra. I o to właśnie chodzi w tym rozdziale. Tak, w ogóle mieliśmy taki samochód, który mieliśmy tą broń z Half-Life 1, laser żółty. Okej, myślałem, że się pojawił. Trochę kawałek dotknąłem tylko piasku. Przypadkowo. No. Mieliśmy samochód, zawieźliśmy do garażu i się okazało, że żołnierze kombinatu to sobie wzięli po prostu. Dropship to po prostu zabrał. Też nie wiem, jaki to miało sens w ogóle tego wszystkiego.
Czekajcie, dobra, tu będziemy musieli coś podłożyć. Gdzie jest ten metalowy, dobra. Nie wiem, czy to wystarczy. Dobra, udało się. I teraz tak, tutaj może... Tu będzie chyba skrytka. Znaczy, nie, Boże, nie tutaj. Jest tam dalej trochę. O Boże, no to się... Tutaj nas... Tak, ten moment to jest moim zdaniem taki trochę nudniejszy z etapów, że musimy unikać tych kurwa piasek. No ale niestety. Kurde, no nie. Dobra. Jeszcze się tylko się dwóch zrespiło. Tak, bo jakby tak cały czas stał, to by nam się bez przerwy mrówki by nam się respili przed ryjem. Po prostu i... no. No, amunicję do rewolwera niepotrzebna nam, wszystko na fulla mamy. Nie wiem, zaraz mi dać kamizelki, no to gdzieś amunicję do czegoś mam. Dawaj mi. Mam wszystko na fulla. Dobra. Już tu kawałek tylko podejdę. No jeszcze nie dosięgnie. Bo jeszcze bardziej będę musiał się przybliżyć. Dobra, o jest, działa. Tak. No, amunicja do shotguna, nie potrzeba mi. Na razie. O, kamizelka chyba tam jest. Tak, dawaj kamizelkę. Dobrze, co tam jeszcze jest? Kolejna, dobra. No chodź, chodź, chodź. Nie sprzeciwia się mnie. Dobra, mamy to. 100 na 100, zajebiście. Bardzo się cieszę. Kurwa mać.
Dobra. To raczej tu będziemy mieli skrytkę. To trzeba się podsadzić właśnie. Tę beczkę tu trzeba podłożyć. O Boże. Amunicja do tego. Dobra. Jej, przedostaliśmy się. Wow. I tu mamy jeszcze łatwopalną beczkę, która na razie nie jest potrzebna. No, świetnie. Jeszcze tam może tę amunicję wyrzucajmy. Amunicję do tej broni. Standardowa broń kombinatu. No tak mówię, to jest broń kombinatu po prostu. Dobra. Czyli tak, tu idziemy. Dobra. No tu nic nie szkodzi. To jedno się tam zrespiło. Bo ja dostajemy cały czas amunicję do karabinu. To jest jakieś niesamowite. To jest SMG. No, kolejna amunicja. No, kolejna. Kurde, ile amunicji dostaję od tego. Dobra, to trzeba włączyć. Tak, bo to właśnie odpaliliśmy to urządzenie, co straszy mrówki. Tu się będzie mogło się udać. Dobra. W sumie nie ma z nimi sensu walczyć, bo i tak jak zabijemy, to kolejny się zrespi. Dobra, to tam skrzynkę. Wykorzystajmy sobie łatwopalne beczki przeciwko im. Bo tych chamie. Aha, to zajebiście. Nie wiedziałem, że aż mi tak dosięgnie ten wybuch. Wiadomo, gra działa. Wow, wow, wow. No wychamy jedno. Ja wam dam zaraz. Masz, idę.
Masz z cegłą. Ty się odpierdol. No. Wynocha ode mnie. Tak, do wody wpierdalaj. Ty też. Dobra. Dobra, to chyba są tylko amunicja do shotguna, więc trzeba się zwrócić z powrotem tego miejsca. Wynocha ode mnie. Czekaj, może są tu kamizelki? Nie, nie ma. Kurde, się nie odzyskam. Oni są winni HP teraz. Kamizelki, znaczy HP, no. Głównie kamizelki raczej. Dobra, gita. Co, nie wiem, czy czasem nie będę musiał ich teraz zabić, bo kurde będą... Nie, chyba już odpuszczam. Dobra, mniejsza. Oni się tam siedzą. Tak. I tu będziemy mieli... No tych skubańców. Tak, i tu będziemy mieli... No właśnie. Antilos Guardo. Czyli tak jakby strażnika tych mrówek, mi się tak wydaje. W sumie już nie pamiętam. Wow, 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 wow. Dobra. No z nim to będzie trochę ciężko, ale wystarczy trochę kilka kuszy i powinienem go tylko zabić. No właśnie. Dobra, leżę. Już musiałem trochę wymanować tego amunicji tej kuszy. To co? Won mi stąd. Ej, wracaj do siebie. No to było dziwne. O, witam.
The free man must follow.
To zaraz, tylko muszę najpierw tutaj te skrzynki porozwalać. Trzeba się może amunicja różnych broni. Zaraz w sumie będziemy kończyć. Co on tu robi? Czy to mam już się schować? Nie wiem, czy mi dalej się respią. Coś się zbugowało. A dobra, nieważne.
The free man will do wise to heed our extraction of the Myrmidon's aromatic pheropods. The process is not entirely hygienic, therefore stand aside. The free man will have need of these pheropods on the path ahead.
Herodopod jakiś. Tak, bo ogółem my teraz będziemy...
Gather them now.
No, to się ewidentnie coś popsuło w tej grze. Tak, bo ogółem będziemy teraz manipulować tymi mrówkami, w sensie oni nam teraz będą posłuszni. Dzięki temu czemuś, co mamy. Się nazywa się Pheropod, jakaś dziwna nazwa kompletna. Nie z tej ziemi, a nie, to jest przynęta, dobra. <laughs> Nieważne. No, przynęta po prostu będziemy go nazywać. To jest przynęta. Tak, i ma się, to nam też ułatwi trochę naszą walkę z żołnierzem kombinatu. Bo ogółem naszym zadaniem teraz będzie się właśnie przedostać do Nowa Prospekt, czyli tego więzienia, które właśnie żołnierze kombinatu też korzystają z tych, że więzią też naszych ludzi po prostu.
Antlions won't bother you now, Doc.
Albo ich po prostu torturują, zabijają ich, takie przesłuchanko dodatkowe. Albo ich po prostu
The Freeman must excuse us.
robią coś takiego, że oni po prostu
True device to commune shifting
do ich wojska po prostu dodawają po prostu, w sensie tam
localized.
marzą ich mózgi, przejmują no i kontrolę itp. I są jakby żołnierzem kombinatu po prostu. I też chyba Fortiganty tam ponoć łapią i też ich więżą i też wykorzystują jako zasilanie. Tam będzie chyba pokazany właśnie jeden Fortigant, który będzie siedział sobie na tym. Już martwy po prostu. Tam coś gadają, nie po naszemu.
Get going, Dr. Freeman. Nova Prospekt is just ahead.
No tak, jasne.
The Freeman honors us by his presence. Follow Freeman.
Bo ogółem, znaczy z żołnierzem kombinatu, my teraz nie będziemy teraz walczyć z żołnierzami, znaczy, kurde. Tam w Nowa Prospekt już nie będą żołnierze kombinatu, tylko raczej będą służba więzienna po prostu Nowa Prospekt jako kombajn.
The Freeman will now be instructed in the use of theropods. Attend now and learn to shepherd antlion with the so-called bug bait.
Tam będą mieli na plecach też napis taki Nowa Prospekt. Po prostu ze strażnikami będziemy po prostu walczyć teraz.
Freeman will now break out his theropod, into yonder pit.
Służby więzieni Nowa Prospekt. A, no tak, będziemy musieli taki mały trening się teraz odpalił.
The Freeman has done well.
To jest przynęta i teraz nam będą posłuszni po prostu.
The Freeman can also focus his appliance to attack specific targets.
Sojusznikami naszymi będą.
Observe the training mannequin and mark it well by the theropod.
Dzięki temu, że ma się to mamy przynętę.
The Freeman again excels at all tasks.
Tak, bo byłem... Prawym to jest, że idą za nami, a lewym jak rzucimy, to po prostu ich tam przywołujemy, żeby tam poszli w tą stronę.
Now, attention. Apply pressure to your pheropod to signal the antlions in your command to follow you.
I to idź tam, idźcie tam. Dobra, idź no.
Freeman must squeeze his bug bait sharply and wishes the antlion to follow where he leads.
No dobra, otwieraj, już wiem, o co chodzi. Kurwa, otwieraj.
Freeman shows his excellence in all things. And now this one must bid the Freeman farewell. Nova Prospekt lies just beyond. Remember well what you have learned here. The Eli Vance has greatest confidence in you.
Aha, dobra. Tak, bo mogłem... No tak, musimy się udać do tej nowej Prospekt, czyli tego więzienia. I uratować doktora Ejiego po prostu. Tam również się też zjawi Alyx Vance. Właśnie mrówki mają nam to pomóc po prostu. Dobra, tu będziemy mieli urządzenia. Tak, bo to jest akurat, żeby oni postali właśnie. Też można zrobić w ten sposób, żeby tam szli, albo po prostu stali tutaj w tym miejscu. Dobra, chodźcie za mną. To teraz tu stójcie. Ja może tak tu bardziej. Tu stójcie, no. Nie ruszajcie się nigdzie. Dobra, musimy teraz te generatory wyłączyć. Dobra, chodźcie teraz. Tu się pojawi właśnie służba więzienna Nowa Prospekt. Jako kombajn oczywiście. No widzicie? Tak właśnie wygląda służba więzienna. Nowa Prospekt, na plecach mają napisane. To mówię, to nie są żołnierze, tylko już jakby służba więzienna po prostu, Nowa Prospekt. Ale to też jest kombajn oczywiście. I to kosmici. No i też w ogóle mają chyba czerwone oczy. Nie, czy żółte raczej mają. Myślałem, że mają czerwone oczy. Nie, żółte. Tam ci mieli niebieskie chyba. Tak, mieli niebieskie. To ci mają żółte właśnie. I to też widać chyba widzisz to. Ten ma czerwone, on ma shotguna. Dobra, bierzcie tego gościa z shotgunem. Teraz tego bierzcie. Tak jest. To też nam pozwoli oszczędzić amunicję do jakiejś broni. Dzięki temu.
Dobra. O, za nami się też służba pojawiła. No po prostu ja ich to nazywam strażnikami, tyle. Strażnicy. Nowa Prospekt. Też mają żółte oczy, no dobra. Szkoda, że nie zielona. To mój ulubiony kolor. Zielony. No dobra, mniejsza. Komu to obchodzi? No tu mam trochę pechową sytuację. Kurde. Przyjdziecie tu w ogóle? Będę tak rzucał, dopóki nikt ktoś nie przyjdzie. Dawaj, tego też zabicie. Dobra, dobrze. O kurde, kolejne się odpalili. O shit, jeszcze ten się tu skampił. Dobra, leży. Kurde, tego następny się skampił. O kurde, tu już raszują. Shit. Dobra, jest, złapało. Tego trzeba szybko znowu. Dobra, udało się. Przecież jestem trochę w szoku, bo gram poziom hardcore, a mi tak coś mnie tak specjalnie trafia, nie? Nie wiem, co się dzieje. Dobra, bierzcie ich. Dobra. Chodźcie za mną. Dobra, tu będziemy mieć całą armię tych strażników w tym miejscu. No tak, jeszcze ich piły tu się pojawiły. Dobra, i tu będziemy mieli trochę ich będzie. Ja pierdolę. Dobra, idźcie tam dalej. O kurwa, trzy granaty rzucają. Czekajcie. No, bierzcie ich. Dobrze, to z tego bierzcie. Dobrze. Kolejnego. Dobrze, jedźcie, idźcie, idźcie tam. Tak jest, dobrze. Robię rush. Kurwa, następni się zespili. Czekaj już? Dobra, byłem być pewny. Oczywiście też można ich zabić. Po prostu prosto. Jak cię coś zblokują czy coś, no to możesz spokojnie go zabić. No tu mieliśmy jakby skrytkę. Amunicja do kuszy była i jakieś skrzynki z amunicją. Dobra, idziemy dalej. Chodźcie, mrówki.
Dobra. Ta pani Over już coś gada teraz. Mnie to nie interesuje. Aha, to sobie postrzelam. Czekajcie, chyba tutaj jest... Nie. Akademia, serio? Ech. Nie trafisz! Dobra. Bierzcie go. No właśnie. Dobra. Tu trzeba szybko wyraszować. Kurde, mrówki, chodźcie tu. Mrówki! Dobra, zabili shotgunistę, to jest najważniejsze. Kurde, bierzcie tego pana. No, bierz go. Dobra, teraz tego bierz. No i dobrze. Bardzo dobrze. Dobra, jeszcze może dojdziemy do tego miejsca i będziemy kończyć. Dobra, zombie chyba będzie? Tak, będą. Zajebiście. Nie, mrówki tutaj za mną. Olać ich, i tak zginą. Dobra, i ich brać. Je! Jezu. Dobra, to jest z tamtego brać się. Tam w ogóle poza mapę polecie. Tutaj będzie mnóstwo trochę. Jezu! Myślałem, że on tu wyląduje. Już wszyscy? Dobra, to chodźcie za mną. Dobra, to za mną w takim razie. Mrówki. Tak, i tam będziemy się dostać, dobra. Tylko tam kombajn jeszcze jest. Dobra, bierzcie ich. No, co jest? Nie mogę wejść do. Wow! Co tu robi headcrab? Lol, dobra. Co, wszyscy? Dobra, leży. Dobra, tylko wszyscy, dobra.
Czekaj, może jeszcze pozabijajmy tych gości tutaj na przykład już przy okazji. Tak, spokojnie. Dobra, leży. Może jeszcze tu pozabijajmy, bo tu chyba też będą. Tak, są. Dobra, idealnie w głowę sobie pocelować. Tak, dobrze. Dobra. Tylko tu zdążyłem sieknąć, dobra. Tu nie będzie. Jeszcze może te skrzynki porozwalam. Dobra. Koniec.